Witam, cześć i czołem. Sherlock Holmes i dr Watson na tropie poloża jelenia. Watson mi zaginął. Ościgamy profesora Moriartego. Sowiecki Sojuz. Tancuj und Donbasy und Palmiri. Jak to Wagner śpiewa. Ogólnie to jest fajka drewniana z gruszy. Lubię sobie fajczarzyć, fajczarzyć. Pyk paf. Dumam sobie. Powiem Państwu szczerze. Na Gorzonie, o dzieciach, których nie mam. A nie mam czasu, jadę do lasu. Fajka drewniana według mnie to jest coś fantastycznego. Można kopcić, kopcić. Fantastyczna sprawa. I pozdrawiam serdecznie, Sherlock Holmes z lasu Dashboard. Pozdrawiam.